Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Tak? Albo chcę mieć pieniądze, ale uważam, że to będzie kosztem mojej rodziny, że, że, że zarabianie pieniędzy jest trudne.
Mhm.
Chcę mieć pieniądze, ale chcę mieć, chciałabym mieć na przykład trzy razy więcej, ale wyobrażam sobie, że to by oznaczało, że muszę trzy razy więcej pracować, a przecież doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny. Chciałabym więcej, ale myślę sobie, że nie zasługuję, bo takim jak ja to się nie przytrafia. Więc myślę, że to są takie najbardziej typowe przekonania, te, te ograniczające, hamujące przekonania na temat pieniędzy. I tak naprawdę wokół, wiesz, każde z tych przekonań ma swoje modyfikacje, ale one się sprowadzają do tego samego. Moich przekonań o tym, jak mi się wydaje, że świat wygląda, jak, jak, jak pieniądze funkcjonują, że właśnie trzeba mieć, nie wiem, koneksję, trzeba mieć e, bogatą rodzinę i tak dalej, albo trzeba bardzo dużo pracować, albo to jest niebezpieczne, albo to będzie oznaczało, że będę tym bogatym złodziejem, albo że nie zasługuję.
To jeszcze dodam od siebie, że taką mantrą <laughs> troszeczkę niefortunną, którą ja miałam w głowie, było, że pieniądze szczęścia nie dają. Proszę, jaki banał.
O, proszę.
I ja to na pewno wyniosłam też poniekąd z domu, że właśnie wraz z wyższym standardem wcale nie idzie wyższy poziom szczęścia, a wręcz może być odwrotnie.
Mhm.
No i jakby sama też obserwując swoje przekonania na temat pieniędzy, dostrzegłam, że to mnie mocno blokowało, bo to wywoływało we mnie strach przed tym, że bogacąc się po prostu będę coraz bardziej smutna i finalnie nieszczęśliwa.
Mhm.
I, i też właśnie myślę w ogóle, że takie przykłady z autopsji zawsze dobrze działają, bo na mnie dobrze działają, kiedy ja słucham wypowiedzi innych ludzi. Na pewno też było to, o czym powiedziałaś, że żeby zarabiać tyle, ile bym chciała, muszę ciężko harować tak jak inni ludzie. I wtedy podaję sobie jakieś tam przykłady, no bo inaczej na to nie zasługuję.
Mhm.
I no, to jest duża taka góra lodowa, z którą się trzeba zmierzyć, bo właśnie powiedziałyśmy o pierwszym kroku, czyli w ogóle uważam, że to już jest super, że ktoś usiądzie i będzie miał refleksję nad tym, co rzeczywiście myśli o, o tych pieniądzach, bo kurczę, naprawdę my jako społeczeństwo, nie wiem, czy to jest też taka jakaś domena Polaków, naprawdę omijamy ten temat pieniędzy szerokim łukiem i ja też właśnie, o, kolejne przekonanie i bardzo się cieszę, że to przełamujemy, bo pamiętam, że słyszałam wielokrotnie jako dziecko, że dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach i, i też u mnie w domu oczywiście nie rozmawiało o żadnych konkretnych kwotach, zarobkach, bo, bo z założenia to nie wypada.
Mhm.
A, a pieniądze to jest takie samo narzędzie jak każde inne i jest tak często przez nas używane jak jedzenie, tak?
Mhm.
I jakby czemu, czemu nie możemy sprawić, żeby to też nam trochę bardziej spowszedniało?
Mhm.
Ale tak jak mówię, kiedy przełamiemy już to tabu, które na pewno siedzi w wielu z nas i zaczniemy się przyglądać kwestii pieniędzy w naszym życiu, no to ten pierwszy krok, czyli właśnie weryfikacja tego, co my myślimy o tych pieniądzach, wydaje mi się, że już jest super na start.
Mhm.
Jasne. I wiesz, takie uświadomienie sobie też tego, że